Bodajże, że trzecim odcinku pogram trochę poza nagraniem. Czekajcie. Muszę zacząć jakiś temat. Komentarzy jeszcze nie czytał. A, mam Frapsa, ale nie mogę go ustawić. A. Bo widzicie, że są FPS-y. Fraps dodaje je. No to co, zaczęliśmy grę. Dalej już. Czekajcie. O kurde. Przepraszam was za małą pomyłkę, ale pomyliłem zapisy gry. O, to będzie. Chyba to. Zaczekajcie jeszcze chwilę, bo tu musi się włączyć. A tak, już jesteśmy w dobrym miejscu. Pracownik zapomniał chyba rury stworzyć. On. Traktor, mam nadzieję, jeszcze niepełny. Czekajcie. Czekajcie. No. No i co, bierzemy się do roboty. Zaczekajcie, ja kupiłem. No tutaj zaczekamy chwilę, zaczekam ten na pełni. Już pełna? Pełna. To zatrudnię. I będzie H.
I zaraz w komentarzach będzie, że ja marnuję pieniądze. Tak myślę i myślę, czy nie zrobić wam na przykład, że trawę będziemy kosić. Tylko zaczekajcie, trzeba najpierw skosić wszystko. Będzie trochę dużo odcinków z tym koszeniem. Ale dobra. Co ten traktor tak słabo jedzie? Mamy dojechać do skupu, a on stoi zamiast jechać. No gazu, gazu. Tak ciężko jest się rozpędzić z tą przyczepą. To mała przyczepka. 21 ton. Są tu jakieś proste pola bez wiatraków. Dobra, zaraz zmienię temat i ja zacznę kosić. Może wyjdzie nowa seria, gdzie ja będę grał z kolegą w Farming Simulatora, tego symulatora farmy 11. Wiem, że już to dawno po terminie, ale 15 ja jeszcze nie mam. On ma, a nie ma kanału na YouTubie, nie chodzi o Kamila. Nie wiem dokładnie, kiedy ten filmik będzie, pewnie jak najszybciej. No i co, lecimy na pole. Dobra, my tu z Kamilem na tej mapie się bawiliśmy raz, jak on był u mnie. <laughs> No i coś. W piątek ten miał być nagrany Minecraft na serwerach, ale że Kamil do mnie, no to wiecie, to jakoś tak nie było. Może za tydzień. Może w ten piątek, nie za tydzień. Dobra, nie męczmy się słowami, bo już tu mi język się plącze.
Po żniwach zrobię tutaj porządki na mojej farmie. Bo straszny bałagan. To ja przyznam. Kombajn niepełny, to niech idzie na tamto pole. No czemu pracownik wyłącza kombajn? Jak skończy. O tutaj wezmę siewnik trawą zasieję i będę miał święty spokój. Z tym. Czekajcie. Ha. I niech pracownik robi. A my dokończymy tą maszyną pracę. B podejrzę. No i co? Pracujemy dalej. Mam nadzieję, filmik nie będzie do góry nogami. Dobra. Fajnie to wygląda, jak tutaj zbiera ten... W oryginale tego nie ma. Chodzi, nie ma w oryginalnej. Jak przyczepy samozbierające, to nie ma tak, żeby taką fajną animację, że zbierają. Jak tu. Fajny mod na tą przyczepę. 18 ton. No taka spoko przyczepka. Nie za dużo weźmie, nie za mało. Już pełen. Wiecie co? Zaraz kupię jakiś mały kombajn i będzie tu pomagał przy pracy.
Czekajcie, jakiś taki mały kombajn. Drogi jak nie wiem co. A z modów coś tutaj kupić. Bym go kupił sobie kołodowczy. <laughs> Ten jest fajny kombajn. <clears throat> Dużo? Litrów, a to ma 18. Zaczekajcie, mam jeden pomysł. Z tą maszyną jedziemy tam. Sprzedam tą przyczepę, kupię większą i będzie mniej pracy. Nie wiem, czy większą. A, zapomniałem, my kupiliśmy owce. Wow! A, rzepak ostatnio sprzedaliśmy. Czekajcie. Tutaj mam problemy z wykręcaniem. O, tu się przyjmuje. Cicho, cicho. Ja wiem, gdzie się przyjmuje to. No, a gadaliście, że tu się nie przyjmuje. Chodzi, gra gadała, nie wiem. Drodzy widzowie. O kurde. Wkurza mnie to taka jazda. No znowu. No i teraz będzie test. Czekajcie. Wstecz. Teleportuj.
Dobra, zaraz będzie wypadało się żegnać. No, <clears throat> nie umie jeździć ten kierowca. Czyli ja nie umiem jeździć. Nie. No. Żałujcie, że nie widzieliście, jak wgrałem sobie modę na ten, że na uszkodzenia. Ładna przyczepa ze skrętem na przednią oś. Na dużą wygląda. Wygląda na taką brudną, czarną całą. No to wypada nam się żegnać. Pa, pa i do zobaczenia w kolejnym odcinku.